Cześć, z tej strony Adam. Mam dla Was dzisiaj unboxing paczki od Jakuba Szymańskiego z forum nazwa Brickwall99. Zamawiałem od niego kółeczka Black River Edition Flatface, dwa deki, dwa tejpy, przeszkodę Black River i jakieś tam gratisy. Pieniądze przelałem w piątek. W poniedziałek było rozpoczęcie szkoły, więc wysłał we wtorek. A dzisiaj środa, więc naprawdę bardzo szybko przyszła. W takim razie przejdźmy do odpakowania. Strasznie pancernie opakowane. Dostałem się do kartonu i tutaj jeszcze strasznie dużo folii bąbelkowej. Strasznie pancernie opakowane. Jeszcze jakimiś gazetami jest. Już widzę przeszkodę. Mamy gazety. Dużo gazet. Tutaj mamy wlepkę Mita. Tutaj podklejone, nie wiem czym, trzy deski. Zamawiałem Foresta i Mita, a dostałem trzy deski. I nie wiem, czy to jest samoróbka, czy co to jest, ale jest naprawdę super. Dostałem deskę, nie wiem, ile ma milimetrów. To ma bodajże 32. W takim razie to ma 30. Z naklejką Degranda tutaj. Tutaj mamy ten deck Mita. Widać trochę zdarty. Tutaj jest Forest Deck. Tutaj takie fajne logo. O, jeszcze dużo gratisów, jakieś naklejki.
O matko. Tutaj kółka od TDK. Naklejka Pride Fingerboards. Tutaj nie wiem jaka. Tutaj od Lignuma. Lenwood. Grand. PT. Grand. Magic Finger. Nie mam pojęcia. Mid Skateboards. PT. Grand. Grand. Underground. Lenwood. Lenwood. Grand. Kolejny Grand. Dwie malutkie Endlessa.
Dzięki wielkie. O.
Tutaj jak zamawiałem dwa tejpy Nutsa generacji czwartej.
Tutaj moje kółeczka, zaraz je odpakuję. A tutaj w gratisie dużo, dużo pivotów. I dwa komplety traków, nakrętki, montażówki i gumki. O, w sumie jak to wszystko wygląda. Tutaj pivoty. Tutaj moje kółeczka, ale jeszcze ogromna przeszkoda. To jest przeszkoda, którą zamawiał mój kolega. Naklejki Grand Fingers widać. Przeszkoda no zadbana dosyć. Już ta chyba przeszkoda nie jest w produkcji. Naklejka tutaj Granda. Tutaj Granda. To teraz przykręcę kółka do seta swojego i zaraz pokażę, jak to wszystko wygląda i jeździ. Dobra, skręciłem seta. No i jestem bardzo, bardzo z tych kółek zadowolony, bo są takie, jakie były opisane, bo przede wszystkim kupowałem te kółka, reszta była kupowana przy okazji. Napisał, że wizualnie są w stanie celującym, a technicznym bardzo dobrym i z tym się zgodzę, bo kółka są po prostu idealne, są gładziutkie, nie widziałem, żeby jakieś brudne były czy coś w tym stylu. No i w każdym razie chciałbym powiedzieć, że każda transakcja z Kubą jest bardzo dobra, mimo że robiłem to po raz pierwszy, a widziałem wiele opinii, że bardzo dobrze było wszystko przeprowadzone. Jak widać, też dużo gratisów dodał. No i w takim razie polecam Kubę i na razie.